To mój tata.
Może jednak ja poprowadzę.
To moja mama.
Dam radę.
I nasz wakacyjny wyjazd.
A możesz?
A ten w brzuchu to ja, Romek.
O, jaka ulga, jak dobrze.
O, a ten typ będzie nam pilnować domu. Znamy go od sześciu godzin. No ale czego się nie robi dla bitewnej rekonstrukcji pod Kozimitrowem. Pewnie nie uwierzycie, jeżeli powiem wam, że to pierwsze kanapki w życiu, które robi mój tata. No cóż.
Daj, ja zrobię. Daj, ja zrobię. Daj, ja zrobię.
Daj, ja zrobię.
Nie! Pyszna, Grześ.
Okropna.
Wyrazista.
Przesolona.
Następnym razem to ja zrobię.
To może ja pójdę po kanapki na stację?
To może ja pójdę z tobą? Tato, tak jak cię uczyłam, odblokuj i zbliż. Dla mamy i dla Mati.
Mati?
Mamo, kiedy jedziemy? Mamo? Mati! Mamo!
No i zawrócił.
A ta dziewczyna ładna?
A, znam lepsze.